Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam poruszyć temat na temat efektywnej duplikacji. Dlatego, że jest to naprawdę bardzo istotne, żeby zrozumieć, na czym polega efektywna duplikacja w tego typu dystrybucji, jaką mamy na przykład w NEUMI, która jest dystrybucją zorganizowaną, zespołową, bo celem takiej efektywnej duplikacji jest to, aby mieć po pierwsze dużo wolnego czasu, a po drugie dochody pasywne. Bo tradycyjny biznes, jakikolwiek, wiadomo, wymaga dużej nakładu czasu, można zarobić duże pieniądze, ale jeżeli ktoś musi pracować po 10 godzin plus weekendy, jeszcze jakieś papierkowe rzeczy dorabiać, to po prostu się mija z celem, tak? To nie jest radość tworzenia. Nie można sobie wyjechać na wakacje, nie można sobie, na przykład, jeżeli jestem w domu, spędzam opiekując się kimś z rodziny, to nie jestem w pracy. Tak wyglądają biznesy tradycyjne. A rodzaj biznesu oparty na takiej dystrybucji jak w NEUMI, czyli takiej zespołowej dystrybucji, pozwala na to, aby po pierwsze każdego dnia pierwszego, każdego miesiąca już mieć zarobki, ok? Jeszcze się miesiąc dobrze nie zaczął, już mamy zarobki. Po drugie, mamy więcej wolnego czasu, no bo powiedzmy, jak już same te pasywne dochody wchodzą, no to mamy możliwość tego naszego czasu, czy spędzić z przyjaciółmi, czy w domu, czy w podróży, czy nad opieką nad kimś, ale nie musimy stricte w biznesie być, tak? I po trzecie, nasze dochody są coraz bardziej rosnące. Po prostu jest, dzisiaj zaczynamy z tym, co było zrobione w tamtym miesiącu, plus więcej. I następny miesiąc znowu rozpoczyna się na miesiąc już z tym bagażem, co zrobiliśmy w wcześniejszych miesiącach i tylko się dokłada. Ok? Dlatego bardzo ważne jest zrozumieć tę efektywną duplikację. Ona jest relatywnie prosta i jak ją zrozumiemy, to nagle się okaże, że to będzie pięknie samo rosło. Ok? Także ja tutaj chciałam to pokazać na takich trzech podstawowych slajdach, tego naprawdę nie jest dużo, ale warto jest, żebyśmy sobie to uświadomili, dobrze? I później może wiele rzeczy zrozumiemy dzięki temu. Ok, więc na czym będzie polegać nasza efektywna duplikacja? Niech mi się, dobra, na czym będzie polegała nasza efektywna duplikacja? No właśnie na tym, żeby móc wykonać jakąś pracę taką podstawową i żeby nam dała ona później po prostu powtarzające się rezultaty. Okay? To tak jakbyśmy raz zasiali drzewo i później mieli z niego co roku jabłka, tak? Albo żebyśmy raz napisali książkę, ale później byśmy mieli coraz, coraz więcej sprzedanych egzemplarzy i coraz więcej dochodów pasywnych. O to chodzi, tak? Więc teraz przyjrzyjmy się, ja pokażę Wam dwa przykłady efektywnej duplikacji. Pierwszy przykład to taki, który moglibyśmy nawet na dwóch tylko liniach zbudować biznes. Dlaczego tylko na dwóch liniach? Bo pamiętamy, że rangi Żeby rangi mogły rosnąć, to maksymalnie 50% z tego obrotu do rang liczy się nam maksymalnie z 50% z jednej mocnej nogi, tak? Więc minimalnie potrzebujemy mieć dwie mocne nogi, aby dojść do tej rangi 3 gwiazdy, bo zobaczcie, 3 gwiazdy ma obrót plus drugi wymóg, dwie linie z jedną gwiazdą. Czyli na dwóch liniach, tak? Na dwóch liniach jesteśmy w stanie dojść do tej rangi 3 gwiazdy, co nam daje, uwaga, 7% z 7 poziomów. Czyli ten maksymalny, powiedzmy, tego podstawowej tablicy poziomów, to możemy zrobić na dwóch liniach, ok? I pokażę Wam, jakby wyglądała ta duplikacja na dwóch liniach. Wyobraźmy sobie, że idziemy po tą rangę 3 gwiazdy i 7 poziomów. To jest nasz cel. I teraz zobaczmy, czy to jest łatwe, proste, czy trudne. Wyobraźmy sobie, że w pierwszym miesiącu mojej działalności ja zapraszam dwie osoby. Dwie osoby i mam 30 dni i pracuję z tymi dwoma osobami, pokazuję im cały system, uczę wszystkiego, przekazuję wszystkie informacje, pokazuję, gdzie są wszystkie filmiki, pokazuję im wszystkie nasze nagrania z lekarzami, naturopatami, żeby mieli całkowitą wiedzę, pokazuję im cały back office, wszystko, no wszystko, wszystko przez miesiąc czasu tukę z dwoma osobami. Pewnie, że w tym miesiącu pierwszym, no to raptem zarobiłabym ile? Po 25% z każdego z tego głównego zakupu to by było 50 dolarów.
50?
Tak? 50 dolarów by było. No okej. Ale mówimy, my mamy cel, my idziemy po rangę 3 gwiazdy i 7 poziomów. I teraz 30 dni, dwie osoby. I co mamy tym osobom pokazać? Żeby oni w następnym miesiącu, każdy z nich zaprosił po dwie osoby. Ok? Czyli te dwie osoby z pierwszego poziomu kupują sobie swój produkt, a do tego w następnym miesiącu każdy z nich zaprasza po dwie osoby. Czyli na drugim poziomie, powiedzmy, miałabym 4 osoby. Tak? Razem by było 6, nie? I teraz, skoro ja przez 30 dni uczyłam te moje, w cudzysłowie, dzieci, tak? Czyli tę pierwszą linię, to oni teraz umieją to pięknie i pokazują to swoim dzieciom, że tak powiem, czyli tej, każdej swojej dwójce przez 30 dni. To są moje wnuki, to tam jeszcze mogę doglądnąć, czy oni dobrze ich uczą, czy wszystko jest w porządku i tak dalej, i tak dalej. To jest drugi miesiąc, drugi poziom. Trzeci miesiąc, trzeci poziom. Czyli ta druga linia robi to samo. Oczywiście każdy sobie kupuje produkt, bo ma świadomość zdrowia, bo zobaczyło wszystkie nagrania naszych naturopatów, przychodzi na Zoomy, bo oczywiście są zaangażowani, żeby cały czas pogłębiać swoją wiedzę i po prostu trzeci miesiąc te cztery osoby, każdy zaprasza po dwie. Ok, mamy trzy poziomy.
Mamy 3 poziomy. My pamiętamy, że bierzemy z tych 3 poziomów po 7%, pamiętacie? I z nowych osób bierzemy po 3, my z góry, ty, tu gdzie ty jesteś, ty bierzesz 3%, a przynajmniej przez pierwsze 3 poziomy, a potem w zależności od duplikacji, jak masz rangę, to i do 4 poziomów, bo zobaczcie, na czwartym poziomie już sama duplikacja, zapraszając tylko po 2 osoby miesięcznie, jesteśmy w czwartym miesiącu działalności, mamy 16 osób na czwartym poziomie. To nam daje rangę super member, prawda? Nawet wcześniej 8 plus 4 jest 12, 14 no i nasze 15. Na trzech poziomach mamy już super member i nam się otwiera czwarty poziom zaproszenia 16 osób po 3%, ok? Bo jeżeli ja mam super member do trzech poziomów osiągnięte rangę, to te 16 osób nowych ja dostanę już po 3%. I teraz kolejny miesiąc, czwarty miesiąc, uczymy ich tego samego. Piąty miesiąc, znowu każdy zaprasza po 2 osoby. Szósty miesiąc, każdy zaprasza po 2 osoby. Siódmy miesiąc, 128 osób weszło w siódmym miesiącu. Zapraszając tylko 2 osoby miesięcznie. Razem, słuchajcie, to jest 254 osoby. I teraz co to znaczy 254 osoby? Powiedziałam w 7 miesięcy, zapraszając tylko po 2 osoby. Każda z nas osoba i ucząc te 2 osoby tego, co trzeba, wszystkiego, prawda? 254 osoby to jest 25 tysięcy obrotu, prawda? Czyli mamy ponad 20 tysięcy jest potrzebne na 3 gwiazdy i mamy w każdej linii po jednej gwiazdce, bo jedna gwiazdka, pamiętajmy, to jest 5 tysięcy obrotu. Czyli możemy sobie powiedzieć, że te 7 poziomów wyrobiliśmy z najzwyklejszą, najbardziej prostą duplikacją po 2 osoby. Teraz ktoś powie, 7 miesięcy to długo trzeba czekać. Okej, ale ty masz stabilny zespół, który ci pozwala zarabiać, że tak powiem, z 7 poziomów. Masz 3 gwiazdy i z 7 poziomów zarabiasz. Teraz pytanie, czy trzeba nam 30 dni, żeby zaprosić 2 osoby i ich wszystkiego nauczyć, a nie może tego na przykład zmniejszyć do 2 tygodni? Pytanie, bo jeżeli jesteśmy w stanie to zrobić w 2 tygodnie, jedną osobę na przykład na tydzień. Zapraszam osobę i ją wszystkiego i z nią po prostu pracuję, mamy narzędzia, mamy plan 90 dni, mamy szkolenia, mamy YouTube'a, mamy nagrania. Po prostu zajmuję się tą osobą przez tydzień, a drugą osobę przez drugi tydzień. I skracamy o połowę rangę 3 gwiazdy i 7 poziomów. Czyli nie 7 miesięcy, a 3,5 miesiąca, tak? Czyli zobaczcie, po prostu musimy to zrobić z głową. A kiedy nie ma duplikacji? Kiedy my co prawda zapiszemy daną osobę, ona sobie kupi produkt, ale my już ją odpuszczamy. No bo skoro już kupiła, My jej nie pokazujemy tych większych wartości, jakim jest właśnie, żeby świadomość zdrowia, te nagrania o tym glutationie, żeby, co jest ważne, żeby przychodziła na Zoomy, bo zawsze czegoś się nowego dowie, zawsze coś usłyszy, zawsze się czegoś dopyta. No dzisiaj żeśmy, zobaczcie, jakśmy się nauczyli nowej rzeczy dzisiaj. 5 minut. I tak się zawsze będziemy uczyć. Więc naszym obowiązkiem, kiedy zapraszamy nową osobę, to jest wdrożyć ją w ten system. Żeby móc zbudować system, który będzie dla nas pracować, my musimy najpierw zbudować ten system, a to jest właśnie po naszej stronie. Zapraszamy tą osobę i ją wdrażamy w system, pokazujemy jej wszystko, pokazujemy jak back office. Słuchajcie, mamy już nagrania szkoleń, mamy nagrania ze szkolenia back office'u, mamy nagrania ze szkolenia jak zapraszać, mamy nagrania ze szkolenia, nie wiem, jakiegoś tam jeszcze więcej. No kwestia jest po prostu się umówić. Okej, zobacz, to trzeba poznać. Usiąść z tym programem na 90 dni, pierwsze kroki. Wyobraźmy sobie jedna osoba w tygodniu i ją tego nauczyć. W 3,5 miesiąca mamy rangę 3 gwiazdy i 7 poziomów zaklepanych. Teraz tak, ktoś się lubi spieszyć, a ja nikomu nie wróg. Można to zrobić co tydzień, jeżeli ktoś się chce sprężać, tak? Tylko mówię, jeżeli zapraszasz osoby nowe, to w jaki sposób z nią współpracuj, a nie, że jakoś to będzie. Ok? My jesteśmy odpowiedzialni za, jak powiem na końcu, za to, co przekażemy przynajmniej naszym bezpośrednim i pośrednio tej drugiej linii. I wtedy będzie piękna duplikacja, jak nauczymy. A teraz zobaczmy, uwaga, jakbyśmy chcieli iść po rangę diament. Bo diament, już od diamenta nam się otwiera poniżej 8 poziomu, dochody pasywne. Diament potrzebuje mieć 3 linie po jednej gwiazdce, czyli minimum 3 osoby bezpośrednie. I pamiętajmy, że super trójki się robi też na 3 osobach bezpośrednich. Zobaczmy, to jest ta duplikacja razy 3, czyli zamiast powiedzmy w ciągu miesiąca zrobiłabym 2 osoby, to w ciągu miesiąca zapraszam 3 osoby. No to jest jedna osoba więcej. No, powiem wam z doświadczenia, że się da, ok? Bo ja jakbym powiedziała, że się nie da, no to sama bym znaczy, że tego nie zrobiłam. Także da się. Więc wyobraźmy sobie, że w pierwszym miesiącu zapraszamy 3 osoby. I co z nimi robimy? No właśnie to, uczymy, pokazujemy, uczymy, wdrażamy w system. Po to, żeby w następnym miesiącu ta osoba zaprosiła każdy z nich po swoje 3 osoby i wdrożyła ją w system. A my, powiedzmy już, tak jakby tym czułym okiem sprawdzamy, jak to idzie, żeby ta duplikacja była naprawdę efektywna. I później w następnym miesiącu po 3 osoby, prawda? W następnym miesiącu po 3 osoby. Zobaczcie, co się będzie teraz działo. Uwaga!
Super trójka, pamiętamy, że się buduje na trzech poziomach, ale potrzebny jest obrót, tak? 10 tysięcy dolarów, żeby mieć prawo do dostania 1500 dolarów z tej pierwszej super trójki. Zobaczmy, że przy tej efektywnej duplikacji razy 3 na czwartym poziomie jest 120 osób razem. To nam daje ile? 12 tysięcy obrotu, czyli z kretesem rangę dwóch gwiazdek, czyli z kretesem rangę, którą nam firma prosi, żebyśmy dostali bonus 1500 dolarów. Czyli tą duplikacją efektywną razy 3, nawet jakbyśmy chcieli to robić w 4 miesiące, zobaczcie, tylko 3 osoby miesięcznie i nauczyć ich, to po 4 miesiącach my mamy 1500 dolarów miesięcznie, oprócz 7%. Teraz pytanie, czy w Polsce 1500 dolarów miesięcznie to jest gra warta zachodu? Wydaje mi się, że tak, bo jak w Hiszpanii jest gra warta zachodu, to przypuszczam, że w Polsce też. Ok? Musimy sobie uświadomić, jak ważnym tą częścią jest efektywna duplikacja, bo jak my ludzi nie nauczymy, to nie będą zapraszać innych i nie będą. To nie o to chodzi, że musimy gonić za ludźmi, żeby oni do wszystkich naokoło maksymalnie zapraszali. Nie. Tylko musimy uświadomić ludziom, że mamy prawdziwy skarb w rękach i że warto się nim dzielić, bo taka jest prawda. Bo jeżeli możemy to nasze zdrowie super podreperować, a do tego jeszcze fajnie zarobić, no to mamy naprawdę prawdziwy skarb w rękach. Tylko trzeba sobie to uświadomić. I teraz zobaczmy. Już mamy super trójkę 1500, tak? Ale my dalej się duplikujemy razy 3, prawda? Więc co? Powiedzieliśmy pierwszy miesiąc, drugi miesiąc, trzeci miesiąc, czwarty miesiąc, piąty miesiąc, szósty miesiąc, siódmy miesiąc, bo żeśmy powiedzieli, że 7 miesięcy, tak? Czyli 7 poziomów. Tutaj to by nam wyszło jakieś 3279 osób. I uwaga, wszystko super ekstra, 1500 dostajemy, ale na diamenta nie mamy jeszcze obrotu, prawda? Bo zobaczcie, do diamenta potrzeba, co nam potrzeba? 3 linie po gwiazdce, co by to było zrobione, bo zobaczcie, byłoby po jakieś 1000, dobrze mówię? 3279 osób to jest 32 tysiące obrotu po 10 tysięcy na każdą linię. Byłyby 3 gwiazdki z kretesem, ale nie ma łącznego obrotu 50 tysięcy. Więc co? Wbijamy sobie za honor kolejną, że tak powiem, linię ósmą duplikacji razy 3. Ósmy miesiąc. Patrzcie, co się dzieje w ósmym miesiącu. Mamy, uwaga, prawie 2 razy tyle obrotu, co potrzeba do diamenta.
Prawda? 98 tysięcy. I mamy otwarty ósmy poziom w dół, bo zanim my wyrobimy całościową tą duplikację razy 3 na ósmym poziomie, to my dobijemy do tych 50 tysięcy i nam się ten ósmy poziom już otworzy. I nagle oprócz super trójki 1500, po drodze, słuchajcie, jak my chcemy, możemy sobie budować drugą super trójkę obok, ale pokazujemy, co się dzieje, kwintesencją jest duplikacja. Kiedy mówimy na naszych prezentacjach o tworzeniu 3 super trójek, jest to założenie, że nikt, kogo zaprosimy, nie będzie zapraszać nikogo, że musimy sami to na klatę wrzucić i to jest mój biznes i ja sobie go po prostu sama wypracowuję i moim celem jest ponad 5000 dolarów miesięcznie, tak? Czyli tak jakbym miała sklep i miała tam stałych 117 klientów sobie wypracować. To jest zaangażowanie, oczywiście, że jest. W przypadku, kiedy my wykorzystujemy efektywną duplikację, to zaangażowanie może być mniejsze, ale bardziej efektywne. Może trzeba więcej cierpliwości troszkę, ale więcej wolnego czasu. Więc to jest kwestia, jakie ma kto priorytety. To tylko tyle. Co dla kogo jest ważne. Natomiast zobaczcie, że efektywną duplikacją, nawet jakbyśmy chcieli to zrobić co miesiąc, w ósmym miesiącu mamy rangę diamenta i nam się otwiera już poza ósmym poziomem w dół dochodów pasywnych, plus oczywiście 1500 super trójki, tak? A teraz jeżeli nie zrobimy tego w miesiąc, tylko zrobimy na przykład w 2 tygodnie albo w 3 tygodnie, po tydzień na osobę, to już nam się przyspieszy. Czyli patrzmy na tę naszą karierę w NEUMI nie jako na sprint. To nie jest kariera sprintowa, to jest firma, to nie jest firma, że szybko, szybko, bo za chwilę zamkną. Ile takich firm widzieliśmy? Szybko, szybko, bo nie wiadomo, jak długo będzie. Słuchajcie, to jest firma na resztę naszego życia. Po prostu budujemy system, który później będzie dla nas pracować. Dlatego tak ważne jest uświadomić sobie, co to jest ta efektywna duplikacja. A słuchajcie, efektywna duplikacja jest jak tworzenie rodziny. Kiedy są ci, powiedzmy, rodzice, najstarsi rodzice, prawda? I oni mają te dzieci, czyli tą pierwszą linię, no to oni muszą te dzieci nauczyć. Jak wiązać buty, jak jeść nożem i widelcem, tak? Potem muszą ich nauczyć, jak zacząć dbać o siebie, o innych ludzi, jak sobie poszukać pracy, jak po prostu być ogarniętym człowiekiem. To jest obowiązek rodzica. Pewnie, że dzieci mogą potem, nie wiem, pójść swoją drogą i powiedzieć, a ja nie chcę. No mają też prawo do własnego życia, ale chodzi mi o to, że jeżeli my przyjmujemy tą postawę, że osoby, które ja zaprosiłam, to ja się zapytam ich, słuchaj, jak ci idzie, no tydzień już bierzesz, jak się czujesz, co poczułeś, Miejmy tą relację żywą z tymi naszymi wspaniałymi przyjaciółmi, którzy zaufali nam i temu produktowi. Może mają jakieś pytania, może ktoś tam coś tam. No, najlepiej jest, żeby te dzieci dzwoniły do rodziców, tak? Ale czasem się im też zapomina, więc miejmy jakiś tam kontakt raz na jakiś czas, no chyba że jest potrzeba więcej, chyba że sami do nas dzwonią, to jest rewelacja, bo tak powinno najlepiej być, żeby dzwonić do naszego sponsora. Bo nasz sponsor ma dużo tych dzieci, a my mamy tylko jednego sponsora, tak? Więc cokolwiek się dzieje, pierwsze do sponsora. I sponsor ma obowiązek pierwsze co ze swoimi bezpośrednimi partnerami rozmawiać. Świat się może walić, a z nim się rozmawia. Bo to jest pierwszy kontakt dla danej osoby, pierwszy kontakt z firmą jest przez swojego sponsora. Pierwsze czasem pytanie jest przez swojego sponsora i on się w ten sposób uczy po to, żeby przekazać tą informację dalej swoim dzieciom, tej drugiej linii. I teraz, co jest ważne, to to, aby w momencie, kiedy ta pierwsza linia zaczyna robić tą duplikację, czyli przekazywać tą informację właśnie swoim bezpośrednim, czyli ta druga linia, czyli te wnuki nazwijmy, to żebyśmy my w jakiś sposób brali przy tym udział, żebyśmy mogli sprawdzić, że to dobrze idzie.
Wczoraj.
Czyli najlepiej by było, gdyby te nasze dzieci nas zapraszały właśnie na takie spotkania, żeby takie były w trzy osoby takie spotkanie, tak? Bo wtedy my w jakiś sposób pilnujemy tego, że to jest dobrze przekazywane, prawda? W jakiś sposób pytamy się, czy masz z kimś rozmawiać, żebyśmy zawsze w trzy osoby rozmawiali. Wyobraźmy sobie, że taki wnuk, czyli ta druga linia, dzwoni bezpośrednio do takiej babci czy dziadka, czyli do tego nadsponsora, tak? Omijając osobę, która go zaprosiła. No i ten, powiedzmy tak, głowa rodziny, prawda, ten dziadek czy babcia, czyli ta osoba, no, ten sponsor, chce być taka miła i mu odpowiada. Od razu, bo on się zapyta, a coś tam, a to tyle. Co się wtedy dzieje? Ta linia bezpośrednia, ta pierwsza linia rekomendacyjna się nie uczy. I teraz wiecie, co się będzie działo? Będzie to kulać, kuleć, kulawe. <laughs> Bo ktoś się nauczył bezpośrednio od swojego nadsponsora, przekaże to swoim partnerom lub nie, ale powie, ale wiesz co, jak coś, to dzwoń do naszego nadsponsora, on ci wszystko powie.
Bo nie ma już efektywnej duplikacji, już nie ma tej odpowiedzialności za to, żeby przekazać całą informację. I finał jest taki, że siódmy poziom dzwoni do tego nadsponsora na pierwszym poziomie i zadaje takie pytania, że idzie się za głowę złapać. I to nie jest wina tej osoby, nie lubię używać wyrazu wina. To nie jest odpowiedzialność tej osoby, że ona jest niedouczona. To jest odpowiedzialność jej sponsora. I wam powiem w praktyce, wyobraźmy sobie, jak my chcemy mieć to, co przed chwilą pokazałam, 3000 ludzi w zespole. Wy sobie wyobrażacie, żeby do was dzwoniło 3000 ludzi z zapytaniem, to jak to jest z tym planem wynagrodzeń, kiedy się osiąga rangę senior member? Wyobrażacie to sobie? To wtedy nie będzie dużo wolnego czasu i nie będzie cudownych dochodów pasywnych i nie będziecie mogli paść na wakacje. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nauczyć naszą pierwszą linię efektywnie i żeby uczyła ona swoją pierwszą linię, a my żebyśmy doglądali tą drugą linię efektywnie i później, żeby następowała efektywna duplikacja. I naprawdę to nie jest kwestia, że musimy w 3 miesiące mieć rangę diamenta i być milionerami, bo to nie o to chodzi. Ja chcę, żeby stąd za rok, żebyśmy byli diamentami i mogli jechać sobie na miesięczne czy dwumiesięczne wakacje z rodziną i jak wrócimy, żebyśmy nasz zespół się jeszcze powiększył i co jest najważniejsze, że jak dnia pierwszego każdego miesiąca otwieramy back office, żeby tam już była wypłata, bo wszyscy będziemy kupować te nasze razy trzy, te trzymiesięczne i dnia pierwszego każdego miesiąca od razu się naliczają punkty i jest, otwierasz back office, już masz wypłatę. To jest nasz cel. I jak my tak pokażemy ludziom, że się robi biznes, to wszyscy będą chcieli z nami być w NEUMI, bo każdy z nas w NEUMI ma cudowne zdrowie, coraz lepsze, to wiemy, a jak my jeszcze ludziom pokażemy, że jesteśmy w stanie z inteligentną, efektywną duplikacją mieć stałe, fajne dochody pasywne, mieć dużo wolnego czasu, świetnie się bawić, mieć wspaniałych przyjaciół, taką naprawdę być prawdziwą rodziną NEUMI, to po prostu każdy będzie do nas lgnął, bo będziemy taką fajną, uśmiechniętą rodziną NEUMI. Dlatego tak bardzo mi zależało, żeby wam to pokazać, bo to jest ważne. Bo to naprawdę im dłużej będziemy razem współpracować, tym to będzie coraz bardziej wychodzić. I albo to zrobimy dobrze od samego początku i wszyscy będziemy się cieszyć z rezultatów, albo popełnimy błędy, że będziemy chcieli być tą super babcią i ogarniać wszystkie wnuki, prawnuki, pra, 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 prawnuki.
I niestety super babcia nie będzie miała czasu na nic. Na życie prywatne, na rodzinę i tak dalej. I to po prostu nie chodzi o to, to nie tędy droga. Dlatego pamiętajmy, żeby nasza super rodzina NEUMI była szczęśliwa, to weźmy tą odpowiedzialność za przekazanie informacji tym naszym bezpośrednim, prawda? Dostarczenie im odpowiedniej wiedzy, zaangażowaniem ich, żeby byli na tych Zoomach, przypilnowanie, bądź jest Zoom poniedziałek dla zdrowia, bądź mamy nowego gościa zaproszonego, bądź tu to odpowiadamy na pytania, mamy nowości, potem mamy szkolenie, potem no zawsze coś się człowiek dowie, tak? I myślę, że warto być na tych Zoomach. No, także zapraszam Was serdecznie, nauczmy się po prostu, żeby naszych przyjaciół wdrażać w to, bo oprócz tego, że będą mieć cudowne zdrowie, bo to nam chodzi na pierwszym miejscu, to oprócz tego oczywiście będzie ta efektywna duplikacja. I jak powiedział Harv Eker, to nie pasja rodzi zaangażowanie, to zaangażowanie rodzi pasję. Harv Eker, autor książki Bogaty albo biedny, po prostu różny mentalnie, autor seminarium Umysł Milionera i w ogóle multimiliarder, tak? Więc żeby zahaczyć ludzi o to, żeby mieli tą pasję, żeby im się chciało chcieć, żeby oni to naprawdę czuli, jedyne, co musimy zrobić, to ich zaangażować. A mamy tutaj naprawdę fajne spotkania, żeby wszystkich zaangażować i zobaczycie, jak ludzie wejdą w ten rytm, żeby też chcieć zaangażować innych. Bo myślę, że mamy wartościowe te poniedziałki dla zdrowia, mamy wartościowe nasze szkolenia, mamy wartościowe, widzicie, każdy z nas coś nowego dodaje, uczymy się od wszystkich i dzięki temu po prostu to się rozwija. Bo naprawdę są bardzo dobre rezultaty, powiem wam szczerze. Naprawdę są rewelacyjne rezultaty. Mówią o nas już w Stanach, w firmie, mamy wspaniałe wyniki, bijemy rekordy tych wszystkich rank, które się tutaj mnożą. Także to jest po prostu szczęście, że mamy takich wspaniałych ludzi. No, dlatego pokazuję, żeby jeszcze dopiąć tylko to zaangażowanie na tych Zoomach, to przekazywanie tej informacji, pokazanie, gdzie jest YouTube, pokazanie, gdzie jest Facebook, gdzie jest też NEUMI Polska, wszystko się nazywa, jest informacja. Do grupy przełączyć na WhatsAppie, do grup na Telegramie, wdrożyć taką osobę, zaangażować i wtedy będzie pięknie szło. Ok? No, także dziękuję Wam bardzo. I teraz, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie dotyczące efektywnej duplikacji, to myślę, że dobry moment, zanim jeszcze włączymy nagrywanie. Jeżeli ktoś ma jakieś konkretne pytanie, co dotyczy duplikacji konkretnie, dobra, a jak nie, to wyłącz nagrywanie, to będziemy pytać o co innego. Także najpierw proszę o duplikację. <laughs> Dobrze?
Też Wam powiem, zanim ktoś się tu zgłosi z jakimś pytaniem, że czasem jest tak, bo ja na przykład się pytam, będziesz robić biznes, czy tylko będziesz używać produkt, bo są osoby, co nie chcą robić biznesu, nie ma co ich za uszy ciągnąć, tak? Na siłę nie. Na siłę nie. Natomiast jeżeli ktoś mi powie, że on chce robić biznes, ale potem, a nigdy nie mam czasu, a to tamto, to ja mówię, słuchaj, zdecyduj się, bo to czas i energię, który ja stracę na ciągnięcie kogoś za uszy, to mi nie pozwoli znaleźć osoby, która będzie tak samo chciała tym samym rytmem iść. Także nie ciągniemy nikogo za uszy. Jeżeli chce używać tylko produkt, to super, bo to jest tak naprawdę nasz główny cel, żeby każdy produkt się nauczył używać. Nawet jeżeli widzimy na tych przykładach bez duplikacji, jesteśmy w stanie sobie super trójki poukładać bez konieczności, żeby ludzie kogoś zapraszali. Także po prostu od początku dowiedzieć się, co chcesz robić. Często jest tak, że ktoś powie, Ania, nie będę nikogo rekomendować, a jak sobie popróbuję, to samo idzie. Ale są też ludzie, którzy od pierwszego momentu mają w planach zarobić, bo chcą, bo jest szansa. Po prostu lubią wykorzystać dobre szanse. Także dobrze sobie to na początku ustalić i ustalić sobie, ok, poniedziałki mamy Zoom o 17, wtorki od 7, o, przepraszam, o 19, wtorki od 19 i przynajmniej, żeby ktoś się zobowiązał być w poniedziałki i wtorki, ok? A potem czwartki to jak może. No i wdrażamy się. Dobra? No. To na temat efektywnej duplikacji tyle, bo widzę, że pytań nie ma, co do tego przynajmniej. Także wyłączam nagrywanie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu z Mądrych Szkoleń NEUMI. Buziaczki ogromne.
Ja mam pytanie poza programem.
Poza duplikacją?
Tak.
Dobra, to wyłączam nagrywanie.